Dzień dobry moi drodzy, moje drogie. Witam Was w drugim odcinku mojego hafciarskiego wideobloga. Chyba tak to mogę nazwać. Chciałabym Wam pokazać moje postępy, które w tym długim czasie pojawiły się na tamborkach i ramkach. Nigdy do tej pory nie prowadziłam jakiegoś zapisu ilościowego, ile krzyżyków wyhaftowałam w danym miesiącu, jaki to procent. Dopiero użytkowanie aplikacji hafciarskich um, uzmysłowiło mi, pokazało um, w procentach, w ilości krzyżyków wyhaftowanych, jaką pracę wykonuję danego dnia, danego miesiąca. Chciałabym założyć sobie zeszyt i w miarę możliwości prowadzić go, żeby naocznie zobaczyć, jakich postępów dokonuję, ile się tych krzyżyków pojawia, jak to wygląda i później mieć pamiątkę z tego, żeby sobie wracać, przypominać sobie, jeśli chodzi o dany obrazek. A teraz przejdźmy do obejrzenia moich projektów. Pierwszym z projektów, chyba takim największym, się śmieję, że całożyciowym, jest HAED ze strony Heaven and Earth Design, półka z książkami. Prezentuje się ona w całości, tak. Ciężko mi trochę pokazać, tutaj się lampa odbija. Niestety mój poziom techniczny, jeśli chodzi o filmy, jest na poziomie raczkowania i nie potrafię dodawać do filmu obrazka, tak żeby Wam się w rogu filmiku pojawił obrazek. Więc dzisiaj pokażę Wam na tablecie obrazki z taki całościowy podgląd projektu, nad którym pracuję. Ale jeśli macie pomysł, patent, jak to umieścić albo podzielić się, jakiego programu używacie do obróbki filmu, to z chęcią mm, zaznajomiłabym się z tym. No ale informatyk ze mnie żaden, taki powiedzmy świeżak ze mnie. No ale dostałam już kilka też cennych uwag, więc staram się je wdrażać. No ale teraz do hafciarskiej rzeczy.
Tutaj do tej pory zakończyłam całą tą stronę. Pojawiła się tutaj, pojawiły się, widzicie, już tutaj jest część zasłonięta, ale pojawiły się dwie książki, tu wyłania się trzecia, będą jeszcze dwie. Dużo zieleni się pojawiło. Ten duży tamborek ułatwia mi pracę, powiększa pole pracy. Pojawiła się siatka, rozrysowałam sobie ją siatką. Wiecie co? Mnóstwo czasu kosztuje mnie napięcie materiału i ułożenie go tak, żeby mi pasował, więc pozwoliłam sobie tym razem nie odpakowywać tego projektu, żeby Wam pokazać w całości, ale przy następnej zmianie tamborka obiecuję, że pokażę cały. Wiecie co? Moim fatalnym błędem jest to, że nie zabezpieczałam sobie rogów. Na szczęście sprawdziłam, że to będzie lewa strona, więc nie będzie widoczna. Brudzę sobie kanwę. I tak widziałam, że są jakieś osłonki na, na ten nadmiar kanwy, żeby go ochronić, ubrudzić, od brudzenia. Więc chyba będę musiała coś takiego zastosować, bo szkoda mojej pracy. A więc tak. Wyhaftuję go na materiale Aida osiemnaście C T i haftuję nitkami podwójnymi, nićmi D M C. Jeśli chodzi o kolejny wzór, jest to taka zimowa chatka. Prezentuje się ona tak. Pojawił się komin, dach, drzewo. Tutaj wyłania się taka wieżyczka. Mm, również wyszywam ten wzór na kanwie Aida osiemnaście C T dwoma nitkami nić D M C. Na chwilę przystopowałam pracę nad nim, jakoś tak straciłam klimat. Zaczęła się pojawiać wiosna, zielono na drzewach i jakoś zapał troszeczkę mi zgasł do zimowych klimatów, ale myślę, że w okresie jesienno-zimowym powrócę do tego projektu. Taki mam cichutki plan, no ale jak wyjdzie, tak wyjdzie.
A, pokażę Wam, jak on mniej więcej będzie wyglądał w całości. Prezentuje się to tak. Taki surowy klimat. Proste linie, proste tutaj obrazki. O, będzie pięknie wyglądać. Taki prymityw trochę. Kolejną z prac jest praca, którą dedykowałam mojej mamie. Mama sobie wybrała ten haft, który pojawił się w gazecie igłą malowane. I to jest taki, będzie taki wiosenny las. W porównaniu do haftów Heaven and Other Designs, yy, hafty z, tej, z tych gazetek są dużo prostsze. Większe są połacia kolorów, skupiska takich kolorów. Yy, dużo szybciej się to haftuje. Yy, no. To mniej więcej tak. Tutaj mamy małą zmianę materiału, ponieważ zaczęłam to haftować na materiale osiemnaście C T. I tutaj taki kolejny mój chyba błąd, błąd, błędzik hafciarski. Zbyt długo trzymam dane prace na tamborku. Albo tamborek powoduje tutaj taką deformację tkaniny. Mam nadzieję, że to troszeczkę zniweluje się podczas prania i prasowania. Z filmików, które oglądałam do tej pory, widziałam, że Rosy-, rosyjskie hafciarki ściągają dane prace z tamborka i je rolują. No i ja, jak już jakąś pracę założyłam na tamborek, to długo ją trzymałam i być może to jest efekt. Muszę pomyśleć, jak bardziej zadbać o ochronę tych prac. Kolejny wzór na tamborku, który się pojawia, jest to kolejny HAED prezentujący przystań. Zachód słońca na tej przystani. Będzie mniej więcej to tak wyglądało. Zachód słońca, woda. Taki spokojny klimat. Wyszywam to na tkaninie Hardanger dwadzieścia dwa C T. Wyszywam jedną niteczką, jeden na jeden.
Pojawiło się na tamborku sporo brązowej przestrzeni. Jest tutaj woda. Pojawi-, pojawiają się słupki pomostu, na którym będzie stał rybak. I tutaj był taki mój mały eksperyment, a mianowicie zaczęłam haftować od dołu i zaczęłam od prawego dolnego rogu. Chciałam zobaczyć, jak się wyszywa od dołu. Wszystkie prace mam rozpoczęte od góry, a tutaj taki mały przerywnik, wyzwanie, haft od dołu. Haftuje się całkiem przyjemnie. Kolejną moją pracą jest również HAED, ale tutaj dla odmiany pojawiła się technika parkowania. Jak widzicie, wcześniej, yy, wyszywałam kolorami, ale naoglądałam się filmików pokazujących technikę parkowania i pomyślałam, że spróbuję. Staram się wyprowadzić ten kwadracik, uzupełnić kolorami. Tak czysto się właśnie wydaje. Tu pojawia się, yy, już ćma. Tutaj jest jedno skrzydełko, drugie skrzydełko, takie piękne rdzawe kolorki. Tutaj będzie kontynuacja. To jest kwiatuszek. Takie kuleczki. Bardzo podobają mi się kolory w tym hafcie. Bardzo przyjemnie mi się na nim też pracuje. Tkaniną, na której haftuję, jest Lugana. Lugana dwadzieścia pięć C T i haftuję ją jedną niteczką. Muliny D M C. Tutaj mam taki, przepraszam za te drgania, tak, na takim wielkim tamborku. Jestem zadowolona, jeśli chodzi o napięcie. Co prawda ten materiał, ten tamborek trochę leżał teraz w szafie i stracił napięcie, ale w momencie, kiedy ja sobie poprawiam haft, no to napięcie mnie satysfakcjonuje. A, no właśnie. Pokażę Wam jeszcze, jak ten wzór będzie wyglądał w całości. Jest to wzór śpiącej damy, leżącej w kwiatach, otoczonej zwierzętami. Słuchajcie, kocham przyrodę, kocham naturę, kocham rośliny, kocham zwierzęta, więc stąd, stąd ten motyw. Kolejną pracą którą mam na Aidzie osiemnaście C T. Będzie haft, reprodukcja malarza Vincenta van Gogha, Pole z cyprysami. Od ostatniego czasu pojawił się ten fragment. Cała jedna strona jest już wyhaftowana. Podobają mi się te kolory. Tak to mniej więcej wygląda. Pokażę Wam, jak ta reprodukcja wygląda w całości. Wzór pochodzi ze strony Coricamo, pasmanterii internetowej. I ten wzór, ten wzór haftuję z kartek. Wydrukowałam sobie wzór, ponieważ format P D F-u tego wzoru nie, to nie wchodzi mi tak, jakbym chciała na aplikację Pattern Keeper. Mam problem z niektórymi kolorami w legendzie, żeby je wprowadzić, więc, y, muszę zagłębić temat. Przepraszam, zgłębić. Muszę zgłębić temat. Mm, i na razie haftuję z kartek. Aczkolwiek mm, od momentu, kiedy zaczęłam pracować na aplikacji, ciężko mi się przestawić na haft z kartki. No ale jakaś też odmiana. <laughs> Vintage, powrót do przyszłości. Więc tak. Eee, kolejną pracą o niespodziankę jest również HAED, ale jest to wersja mini, e, haftowana na Aidzie osiemnaście, upięta na ramę, którą niedawno otrzymałam. E, przyznam Wam, że to nie jest jakaś profesjonalna rama. Mm, a przynajmniej nie taka, z którą się do tej pory spotkałam, ponieważ te dwa boki przytrzymujące wałki są drewniane, dość klasyczne. Przypominają troszeczkę trzymadełko od arabeski, ale słuchajcie, ten drążek jest plastikowy, yy, metalowy. Jest to metalowa rurka, która ma dziurki, yy, i przyszywa się, te dziurki przechodzą na wylot, przepraszam, przyszywa się materiał do wałeczka i wówczas uzupełnia się naciąg. Dość ciekawie, aczkolwiek montowanie tego na ramkę jest żmudnym procesem. Chociaż przyznam, że to jest moja praca, moja pierwsza praca na ramie. Jak już sobie to napięłam, to słuchajcie, nie mogłam się odkleić. I tutaj to wszystko Poszło z okazji upięcia na ramę. Dodam, że troszeczkę sytuacja też mi dopomogła, ponieważ yy, miałam nogę w gipsie i dzięki temu mogłam haftować. Aczkolwiek jakbym miała wybierać, to jednak wolę mieć zdrową nóżkę i się szybko przemieszczać i sobie dosiadać do haftu. No ale jak już sytuacja, jak już sytuacja była jaka była, to korzystałam. Ile wlezie. Umilałam sobie czas. Będzie to obraz przedstawiający kobietę czytającą przy oknie. Jest to obraz stylizowany na taki hmm, renesansowy. Jak widzicie, to jest też HAED. Ciekawe. Uwielbiam też czytać książki, więc z tej okazji ten haft. Tutaj ostatni wzór, nad którym pracuję, również upięty na ramę. I jest to sampler. Naoglądałam się zdolnych koleżanek, youtuberek, które haftują przepiękne samplery i tak w też taki cudowny sposób o nich opowiadają, no że nie mogłam się powstrzymać. Również taki samplerek nabyłam. Sampler pochodzi ze strony Modern Folk and Embroidery. I słuchajcie, właśnie zauważyłam, że nie mam przygotowanego podglądu tego samplerka, ale zaraz go odszukam na tablecie. W programie, który niedawno ściągnęłam z aplikacji Cross Stitch Paradise. Jest to taki wstęp, taka przymiarka przed zakupieniem sagi. No i słuchajcie, jestem bardzo zadowolona. Program mi liczy procenty, prędkość wyszywania. Zapisuję te postępy, mogę sobie obejrzeć statystykę. No i dzięki temu też nabrałam pewnej motywacji. I od razu pojawiło się więcej samplera.
Chciałabym, to tak, taka z lista moich chciejek hafciarskich, aby w czerwcu pojawił się cały jeden, cała jedna pora roku. Tu jest yy, zima z tej strony, winter. Hmm, no coś nie mogę tutaj poszukać w tych moich zapasikach, ale chwilka, momencik, momencik, chwila i zaraz się pojawi. W międzyczasie zaopat-, o mam! W międzyczasie zaopatrzyłam się w stojon, taki stojak. I to jest rama, która jest upinana na ten stojak. To jest taki stojak, który dosuwam sobie do fotela, ma regulowaną wysokość. Do tej pory haftowałam na tamborkach i stojakach takich do, dostosowanych do stolika, takich małych, albo na kolana. Mam też jeden uchwyt przysiadany, więc to były takie maleństwa, no ale się teraz przesiadłam, słuchajcie, na ten stojak. O, jak mi się komfort pracy poprawił. No zwłaszcza, że tą moją chorą nóżkę y, mogłam spokojnie też postawić yy, wyżej. Miałam ją w linii prostej. A stojak ten duży między nogi. Sylwetka oparta. Komfort pracy nieporównywalny. Słuchajcie, tu Wam na razie w programie pokażę. O, tak mniej więcej on wygląda. Tam mam ten trójkącik wyhaftowany. Bardzo chciałabym w czerwcu wyhaftować ten motyw. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie nastawiam się jakoś wielce, ponieważ mam jeden taki tajny projekt, którego nie pokazywałam i nie pokażę, bo jest on prezentem i dopiero jak go całego wyhaftuję, to Wam go pokażę. Powiem Wam tylko tyle, że jest to też reprodukcja obrazu i będzie ona podarowana mojej przyjaciółce i przyjacielowi, parze, z okazji rocznicy ich ślubu. Więc yy, został mi naprawdę niewielki fragment, ale po prostu podchodzę do niego jak do jeża, bo zostały same czarne i brązowe kolory i naprawdę już stwierdzam, że ten czerwiec po prostu dobra, wszystko rzucę w kąt i to ogarnę, żeby już mieć z głowy. Co do ilości projektów, to chyba porwałam się z motyką na słońce, naprawdę.
Chociaż żaden projekt mi się nie znudził. Nie, nie, nie. Każdy, do każdego podchodzę z zainteresowaniem, ze świeżością. Jednak postanowiłam trosz spróbować pewnej modyfikacji, bo chciałabym jednak zobaczyć trochę postępów na pracach. I tak sobie myślałam, czy nie spróbować haftu tego samplerka tej kobietki czytającej przy oknie, czyli tych dwóch prac, które mam upięte na ramach. No i staram się, jak czas daje, ten hedzik. Do heda staram się podchodzić w miarę możliwości codziennie. Chociaż po trochu, chociaż pięćdziesiąt krzyżyków, chociaż sto krzyżyków. Wiecie, tu jest taka pikseloza, taka ilość zmian kolorów, że no jest to trochę uporczywe, aczkolwiek fascynuje mnie to, co wychodzi spod tej igły. Każdy dosłownie fragment jest zupełnie inny, pojawia się coś innego, więc cały czas jest taka świeżość. No super, super. No i tak sobie pomyślałam, że ten powiedzmy codzienny projekt będę przeplatała z tymi dwoma, a na pozostałe przyjdzie czas. Chyba że jeśli mi się te znudzą, to sobie sięgnę do, do tamtego. Ten zimowy projekt, tak jak wcześniej wspominałam, ogarnę jesień, zima, myślę, że jak się rozpocznie ten taki okres jesienno-zimowy, to będzie jak znalazł. No i przede wszystkim dokończę ten tajny projekt. Będzie z głowy i pojawi się więcej czasu na te zaczęte. To taka moja sugestia, tak chyba z praktyki trochę przerosły mnie niemożliwości, ale nie żałuję. Nie żałuję, spróbowałam. Jak to mówię, co się odwlecze, to nie ucieszę. Nie ucieczę. <laughs> Więc tak. Tak wyglądają moje hafciarskie postępy. Jest mi niezmiernie miło, że mogłam nagrać dla Was drugi filmik. Czynię to z przyjemnością. Za chwilę zabieram się za montaż. Mam nadzieję, że będzie się Wam to przyjemnie oglądało. Zachęcam, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Ściskam Was hafciarsko. Życzę mnóstwa czasu na krzyżyki, szerszej doby, a przede wszystkim życzę Wam radości z tej jakże pięknej pasji i hobby.
które nie wiem, czy się zgodzicie, ale pomaga też odciążyć głowę od takiej codzienności. Także życzę Wam jak najwięcej takich momentów. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaram się w miarę możliwości odpowiedzieć. No nie, nie zawsze in-, zaglądam na takie internetowe mm, zakamarki, więc jeśli to będzie z opóźnieniem, to, to przepraszam, ale postaram się naprawdę odpisać w miarę możliwości. Bardzo y, się cieszę, że powstaje taka piękna społeczność hafciarska, nasza polska, i niech się rozwija. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!